Czemu?
Counter, counter jungle, counter jungle.
Ej, ja idę zgankować mida.
Patrz, jaka counter jungle.
Wow. Ej, stary, nie przesadzaj. Jeszcze cię zreportuję.
Bierzemy.
Za ostra konter dżungla. Gdzie?
Whatever.
A.
Wiesz, że ich tam jest dwóch. A ona...
Nie, zostaw.
Ej, ona, ona tam jest.
No i co z tego, zostaw ją.
Fuck off!
Idę.
Uuu. Uuu.
Już na rej?
Da się. Teraz słowo ma zabić albo report. No! Dzień! Ami. Calculator.
Nie wystrachuj go. Jest tak.
No war.
Ej, weź, weź go nie strachuj. Bo się tu strach.
No, hello. Bye bye.
A.
<gasps> Nie,
Ja
Counter jungle!
nie mam szans na to.
No!
Czy?
Uuu, Yasuo, Yasuo.
O, jesteś martwy.
Help.
Czemu on nie użył ulta? A, bo to chyba tak nie działa. A ja mnie zaraz użył.
No co? Co? Stawiasz się? Dawaj, dawaj, fight. No, no, no.
Oha, dobrze. <laughs> O, trafiłem.
<laughs>
Dajmy!
Daj, dajo!
Kuźwa, no nie mogę.
Idę! Ja już biegam po te fragi, poczekajcie.
<laughs>
Dobry ten.
<laughs> osiem H P.
Au. <laughs>
Wait, cofaj, cofaj, to cię.
Cicho, żyję. Jest dobrze. Not even.
<laughs>
Go zabił gruby pan.
Sienon dobre ulti, tak czy inaczej.
Sienona, czuję się tak szlachetny.
Pozdro dla pozdro dla kumatów.
<laughs>
O kuźwa mać!
Pozdro,
O!
pozdro dla Lee Sina.
Oho.
A kur...
Albo puszujcie, póki
Unigo!
puszujcie, póki możecie.
No.
Cieszcie się życiem. Jak Riven przyjdzie, nie będzie tak fajnie.
No.
I'm alive! Oh yeah.
Eee, e, uciekaj. Dobrze ci radzę.
Nie! <laughs> Co się stało?
Ej!
Skupaj.
Ej, biegnę tam. Dojdę.
Czy ostatnio szybko doszedłeś?
<laughs> No kurwa.
<laughs>
Bój się te.
O kurde.
Ej, atakuj tą Riven.
O!
Ciekawe, czy też...
O, dajemy ich!
Nie, bo nie mam Ignite'a, ona się dużo leczy.
O.
No, to było nie robienie draga przez Lee Sina.
Lee Sin trolls the game. Report.
Ten odbił moją stronę.
Ej, fuck! Tu była ściana, nie widziałem jej.
No.
Fajnie.
Report. Report.
Report.
O, Michał.
Chodź do mnie.
No i jebany grubas.
No nie.
Ten tylko dobija.
Kurde, nie mam W, ale lipa.
Ła, fleszu. Co za kupa.
Co ten sienon?
S E.
Pierdalaj.
Alleluja.
To jest
Żryj to.
O!
I'm alive!
O Boże.
Dzięki mi.
O!
Co tu się przed chwilą stało?
skill. No. Ile?
Beczka na twarz i tyle było.
No.
O ty!
<laughs> No!
No pozdro.
Co ty robisz?
Pójdę.
No
A,
No.
No to wykonał!
a, no tak. Aha.
Nie, nie wierzę w to.
Pro play.
On chyba też w to nie wierzy.
Pozdro.
Yasuo!
Dobra, mam fraga.
O.
Ej,
<laughs>
<laughs> Obchodzimy ich od dupy. Prawie. O kurwa.
Całuj!
Jezu!
Wystaw fragi!
Spierdalaj.
Moje fragi!
Czemu go wybiłeś?
Dzień dobry.
No bo to gruby chuj.
<laughs> Pójdzie. Może.
Almost.
No i z takimi statystykami można skończyć grę jak ja.
Nie, ja nie mogę kończyć.
Nie, ja jeszcze nie mogę.
Ja mam za mało fragów.
Ej, lejemy to, lejemy to.
Gdzie jest Dajemy ich?
To, to.
O, frag. O, dawajcie ją.
Fragga. No bez jaj.
Lol, ona weszła do E.
Ej, nie kończcie.
Double kill.
Koniec, koniec. X P K.
Czemu?
X P K.
Spłoń!
Ja wezmę Nexus.
O.
I G G.
Nie, już go zabijałem.
No nice.
Jakie?
Nexus jest mój.
Ładne.
Nie ma masła.
G G.
Masło.
G G.